Dzisiaj zabieram Was do świata kokosów, ale nie byle jakich. Mam przed sobą trzy okazy. Dwa z nich zwyczajne. Jeden Yellow Malayan Dwarf i drugi Green Malayan Dwarf. Natomiast trzeci z nich makapuno, kokos mutant, który różni się zupełnie od pozostałych. Witam na moim kanale i zapraszam do obejrzenia tego odcinka o kokosach. Otworzymy kokosy i zobaczymy, czym się różnią, a różnią się znacznie, jeśli chodzi o makapuno, szczególnie od pozostałych. Żółty i zielony. Czy ten zielony jest niedojrzały, a żółty już jest dojrzały? Nie. To są dwie różne odmiany i taka w nich różnica, że dotyczy na przykład zawartości cukrów, a także ilości wody. No, po masie widać, że ten zielony jest znacznie większy od drugiego. Taka po prostu odmiana. Zaraz je otworzymy i zobaczymy, co tam w środku się znajduje. Zaczynamy od zielonego. W tym wypadku jest to odmiana Green Malayan Dwarf. Taka odmiana karłowata, w sensie drzewo jest karłowate, dlatego się nazywa dwarf. No i teraz czym się charakteryzuje ta odmiana? Na przykład tym, że dojrzewa po trzech, czterech latach. Średnio daje jakieś czterysta mililitrów wody kokosowej. No i jeszcze warto dodać, że zawartość cukru w tym kokosie to jest jakieś dwa do czterech procent. Nadaje się do picia, do deserów. Otwieramy. No i tak, otwarliśmy. Mamy wodę kokosową. Rzeczywiście jest tego troszeczkę. Jak otwarliśmy naszego kokosa, coś mnie gryzie, to możemy zobaczyć, jak wygląda jego budowa. Tutaj to zielone z zewnątrz to jest egzokarp. Ta zielona skórka. W środku to mięsiste, takie zdrewniałe to jest mezokarp. A gdybyśmy zobaczyli łuszczynę całą, która jest, tą łuskę właściwie, która występuje wewnątrz, to jest endokarp. I teraz w środku zajmuje, znajduje się jeszcze bielmo Ciekłe, czyli ta woda kokosowa, i bielmo stałe, to jest ten element, który otacza egzokarp, ten element właśnie, który się zjada na przykład. No i jeszcze w środku jest zarodek. Teraz istotna rzecz związana z rozmnażaniem orzecha kokosowego. No, rozmnaża się przez zarodek. Jest sobie na drzewie, dojrzewa, spada, no i w środku ten zarodek, dzięki temu, że jest odpowiednio wyposażony w minerały i pewne enzymy go uruchamiają, będzie kiełkować, no i będzie mógł się rozmnożyć. Natomiast bardzo ważna sprawa związana z makapuno w tej chwili się pojawia. Makapuno jest mutantem, ale jest takim naturalnym mutantem, który ma problem z rozmnażaniem się, natomiast jest w stanie wydać owoce. Czyli masz na przykład drzewo, które rośnie, palmę kokosową, która jest dotknięta tą mutacją genetyczną, chorobą, i owoce, które są wydawane, mają utrudniony proces rozmnażania się, ponieważ makapuno nie, nie wytwarza pewnego, ma problem z wytwarzaniem pewnego rodzaju enzymu. Ten enzym nazywa się alfa-D-galaktozydaza. Brak tego enzymu powoduje to, że owoc nie przekształca się, nie przechodzi przez pewne zmiany i w środku powstaje galaretkowata struktura. Ta galaretkowata struktura uniemożliwia kiełkowanie i rozwój zarodka. Przejdźmy do otwarcia naszej gwiazdy, czyli makapuno. Z makapuno jest taka też ciekawa sprawa, że ta mutacja zdarza się raz na tysiąc egzemplarzy. Nie mówię o, tutaj o owocach, tylko o roślinach. No ale ta, ten, ten owoc, ten kokos jest popularny i pożądany jako przysmak. W związku z tym na przykład na Filipinach opracowano metodę sztucznej produkcji tego, te, tego kokosa, o czym zaraz powiem, natomiast teraz przejdźmy do otwarcia.
Wszedłem do tego etapu. Jeszcze mi pozostało rozbicie tej skorupy, czyli endokarpu. Zaraz stracę wszystkie palce. Jest, poszło, otwarty. I teraz zobaczmy sobie. To jest, tam nie ma wody, jest troszeczkę. To wygląda jak gotowany ryż albo jakaś kaszka. Po otwarciu widzimy galaretowatą, galaretowaty miąższ w środku. Przypomina mi to taką kaszkę. Nie wiem, taki to jest jakiś taki jak ryż czy coś w tym stylu. Wody tutaj jest nie za wiele. Zaraz mm, przejdziemy do próbowania tego. I teraz a propos wyjątkowości tego egzemplarza. W przeszłości, żeby znaleźć takiego makapuno, no trzeba było się naszukać. Natomiast w tej chwili, na przykład na Filipinach, opracowano metodę laboratoryjną zaszczepiania zarodka, z którego wyrośnie odpowiednia roślina dająca takie oto egzemplarze. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Orzech kokosowy to nie jest orzech, to pestkowiec, czyli na przykład to samo co brzoskwinia. Nazwa jest odrobinę myląca. Jeśli chodzi o warunki laboratoryjne, dlaczego można uzyskać taki owoc? No przede wszystkim to jest izolacja zarodka, no i później przeniesienie takiego zarodka do pożywki, która pozwoli mu kiełkować, czyli pozyskiwanie zarodka z takiego okazu, który jest naturalnie genetycznie zmieniony, potem przeniesienie tego zarodka do pożywki, pożywki, która pozwoli się rozwinąć temu zarodkowi, ponieważ w przypadku tego orzecha ta galaretka nie pozwala się rozwinąć zarodkowi. A teraz czas na spróbowanie tego wynalazku. Na samym początku bez żadnych dodatków, a za chwilę z jakimś dodatkiem. No to, no to próbujemy. Na samym początku na surowo. To naprawdę wygląda jak z ryżem mi się to kojarzy. To mi się po prostu kojarzy z ryżem. Pachnie, nie pachnie w ogóle. Próbujemy. Praktycznie zero słodyczy.
Czuć delikatny posmak kokosa. No i ogólnie rzecz biorąc, smak tego jest taki bardzo delikatny, struktura aksamitna, jak taki, taka delikatna kaszka ryżowa, którą można kupić gdzieś. I teraz miejscowa wersja deserowa. Do tej wersji deserowej potrzebujemy słodki krem, taki w tubce na przykład, i orzeszki ziemne. No i teraz bierzemy orzeszki ziemne. Orzeszki ziemne wsypujemy do środka. Jak lubisz więcej, no to więcej. No i teraz co? Teraz trzeba wziąć krem. Krem dodajemy do środka. Myślę, że to będzie słodkie. Teraz trzeba to wymieszać. Poodrywać te kawałki, e, kawałki kokosa. Mieszamy, mieszamy kawałki. Jeszcze bardziej kleisty. No i co? Trzeba spróbować. Teraz przez to, że to jest z kremem waniliowym, smakuje jak takie delikatne lody kokosowo-waniliowe, delikatnie słodkie z tymi orzeszkami. Pychota. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Polub, komentuj, subskrybuj. Zapraszam na kanał do obejrzenia różnych innych filmów o Wietnamie, Azji i różnych innych częściach świata. Do zobaczenia. A, jeszcze koniecznie do tego trzeba dodać lodu.